Witajcie, z tej strony Dandix. Właśnie zakończyliśmy nagrywanie pierwszego live'a, który nazywał się Gadanie na ekranie. Był on live'em próbnym, o którym wspominaliśmy wcześniej. Jak widać, nie był on do końca zorganizowany, dlatego wiemy teraz, jak to mniej więcej wygląda, ile osób nas ogląda. Jesteśmy bardzo szczęśliwi i dumni, że oglądało nas tak dużo osób. Było, było to siedemdziesiąt, było to siedemdziesiąt osiem osób, czyli dużo jak na pierwszy live. Dziękujemy. Co jeszcze powiem? Więc tak, planujemy nowy live, który będzie w piątek. To będzie prawdopodobnie piętnasty. Zaraz sprawdzę w kalendarzu. I tak. piętnastego w piątek będzie nowy live, dokładny, w którym mm, będą pytania takie, jakie chcecie. Będzie o nowym filmie na T S T V The Red Balloon, który miał być przetłumaczony i właśnie będzie więcej informacji, gdyż wkrótce będzie premiera. Yy, będzie o nowych serialach i oczywiście będziecie mogli zadawać wy nam pytania takie, jakie chcecie. Na pewno będę na tym live'ie ja, być może Błażej, właściciel strony T S i redaktor oraz właściciel ze mną strony T S T V oraz Pomarańczka, znana wam jako Nudl na stronie naszej. No i to chyba tyle. Będziecie mogli dołączać, jeśli chcecie, będziecie pisać w komentarzach, a my będziemy was dołączać w miarę możliwości. Też będzie ograniczenie do osób, ale to zobaczymy. Czyli tak, widzimy się w piątek piętnastego o dwudziestej prawdopodobnie i nagrywamy live na żywo. Pa!